Dzień dobry, здравствуйте. Z wami Svetlana i Rosyjski bez obaw. Dzisiaj także i тоже. Po polsku tłumaczymy jako też i jedną, i drugą wersję. Jaka jest różnica? Тоже mówi o tym, że działania są podobne, są takie same. Na przykład Dima idzie w kino. To jest nasz Dima. I Masza тоже idzie w kino. Czyli są takie same działania. Pamiętajmy, że budynek kina w języku rosyjskim kinoteatr. I teraz także. Także to jest działanie dodatkowe. Na przykład Dima idzie w kino, a także w kafe. I jeszcze jedna ważna sprawa. W pierwszym przypadku możemy zastąpić тоже także. Dima idzie w kino i Masza także idzie w kino. Ale w przypadku także tak postąpić nie możemy. Dima idzie w kino, a także w kafe pozostaje. Rosyjski bez obaw.